Ponad milion firm otworzono w Norwegii w ostatnich latach. Wielu z nowych w biznesie zadaje sobie pytanie zaraz po otwarciu. Co teraz? Jakie mam obowiązki urzędowe? O czym muszę pamiętać? Na te pytania znajdziesz odpowiedź w tym materiale. Ja nazywam się Aleksander Mariański, jestem księgowym w Norwegii, dzielę się swoją wiedzą i doświadczeniem. Zapraszam. Ile mamy firm w Norwegii? W ciągu kilkudziesięciu lat założono ponad milion firm. Obecnie działa na rynku norweskim 630 tysięcy działalności gospodarczych. Większość firm to firmy bez pracowników. Jest ich w Norwegii około 420 tysięcy. W kontraście mamy w Norwegii 888 firm z ponad 250 pracownikami. Wzrost liczby firm w Norwegii na przestrzeni ostatniego roku to około 4%. Przy okazji zapraszam do subskrypcji, followowania i lajkowania tego kanału. Daj znać znajomym, którzy również mogą być zainteresowani tym materiałem. Dzięki z góry za Twoje wsparcie i wracamy do tematu. Ważne daty i kwoty. Musisz pamiętać o kilku ważnych datach i kwotach. Po pierwsze, nawet jeśli Twoja firma nie działa, to musi wykonać rozliczenie roczne. Jest to niezależne od Twoich zarobków, typu działalności i innych aspektów. Każdy właściciel firmy jednoosobowej oraz firma AS rozlicza się do 31 maja za rok poprzedni. Po drugie, ważną barierą jest 50 tysięcy koron przychodu, czyli kwota wystawionych przez Ciebie faktur i paragonów. Jeśli prowadzisz działalność opodatkowaną, to masz obowiązek rejestracji w MVA, podatku VAT. Musisz pamiętać, że od przekroczenia granicy każda faktura będzie podlegać opodatkowaniu. Rejestracji możesz dokonać u nas, zamawiając usługę na stronie efremtid.no. Rejestracja nie dotyczy firm zwolnionych z MVA, czyli np. usług lekarzy, artystycznych czy nauczania. Po trzecie, bariera 50 tysięcy koron dotyczy również obowiązku księgowania. To oznacza, że firma, która w roku przekroczy 50 tysięcy koron przychodu, ma obowiązek prowadzenia pełnej księgowości na zasadach norweskich. Nie jest wystarczające trzymanie papierów, należy je samodzielnie księgować w specjalnym programie, takim jak np. efirma.no lub oddać autoryzowanemu księgowemu, np. mi na efirmaregnskap.no. Bez księgowania narażasz się na odmowę zasiłków oraz w przypadku kontroli karę od Urzędu Skarbowego i nakaz księgowania dokumentów firmowych. Inną sprawą są ogólne obowiązki, jakie mamy związane z firmą. O czym muszę pamiętać po założeniu firmy? Tutaj wymieńmy sobie najważniejsze kwestie. Pierwsza, za swoje usługi lub towary musisz wystawiać faktury lub paragony. Do faktur polecam program efaktury.no. Jest to polski program do fakturowania.
Druga kwestia. Gromadź wszystkie wystawione faktury i paragony, dokumenty, które są kosztem firmy. W Norwegii paragony zapłacone kartą są wystarczającym dowodem księgowym. Nie polecam natomiast płacić gotówką. Trzecia kwestia. Zapoznaj się z wymogami w Twojej branży. Wiele branży ma specjalne wytyczne co do dokumentowania pracy czy specjalnych uprawnień. Możesz zapytać nas o szczegóły. Czwarta kwestia. Jak przekroczysz granicę 50 tysięcy koron, pamiętaj o obowiązku księgowości, rejestracji w MVA oraz składaniu raportów MVA raz na 2 miesiące. Piąta kwestia. Jeśli chcesz zatrudnić pracowników, pamiętaj o dodatkowych obowiązkach. Skonsultuj to z nami najlepiej. Doradzimy i powiemy, o czym trzeba pamiętać. Żeby zarobić na pracowników, musisz fakturować godziny pracownika po minimum 150% jego stawki brutto. Dodatkowe obowiązki dla AS. W spółce AS musimy pamiętać o kilku dodatkowych datach. Do 31 stycznia każdego roku musimy złożyć zeznanie akcjonariuszy. Pokazuje ono obecny rozdział akcji w firmie oraz wypłacone dywidendy i inne zdarzenia gospodarcze w firmie. Do 31 maja mamy do wysyłki zeznanie roczne, podobnie jak w działalnościach jednoosobowych. Ten termin obejmuje tylko zeznanie firmy, a zarząd czy pracownicy spółki AS muszą złożyć zeznanie w standardowym terminie do końca kwietnia. Do 31 lipca mamy do wysyłki dodatkowe zeznanie Årsregnskap. Jest ono obowiązkowe, podobnie jak w przypadku innych zeznań. Brak jego wysyłki będzie grozić wysokimi karami. Podsumowując, pamiętaj o rejestracji w MVA, prowadzeniu księgowości, gromadzeniu dokumentów. Są to kluczowe kwestie, żeby żyć w zgodzie z norweskim Urzędem Skarbowym. Dzięki za uwagę. Jeśli jesteś zainteresowany księgowością firmy, rozliczeniem rocznym lub pozyskaniem zasiłku w Norwegii, wejdź na naszą stronę fremtid.no lub zadzwoń +47 21 38 38 21. To tyle na dziś. Dzięki i do następnego.